Siema, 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 z tej strony Skaidem, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję wam pewną modyfikację do Minecrafta, która mi się naprawdę podoba. Działa na wersji 1.12.2 i działa też na wersji chyba 1.7.10, z tego co mi się wydaje. I na ogół ta modyfikacja dodaje... O, tam stoi lama w ogóle. <laughs> Ta modyfikacja dodaje do Minecrafta bardzo dużo nowych wymiarów. Dokładnie tak, bardzo dużo nowych wymiarów. Może mi trochę w dzisiejszym odcinku komputer coś tam lekko zacinać, bo mam, jak widzicie, 28 FPS-ów. No, jak na mój komputer to jest dość mała liczba, ale no nie bez powodu, bo jednak no mój komputer musi utrzymać modyfikację. I tak, ta modyfikacja dodaje do Minecrafta bardzo dużo różnych wymiarów, znaczy dużo różnych wymiarów o w sumie bardzo podobnym stylu. Ale tak, zacznijmy od początku. W ekwipunku mam takie przedmioty. Tutaj diamentową zbroję mam, to tak w razie czego wziąłem. I tak, tutaj mamy netherowy kwarc, enderperły i obsydian. I co z tym można zrobić? Tak, stawiamy sobie crafting table i z tych rzeczy, uwaga, uwaga, jak zrobimy coś takiego, to otrzymamy taką specjalną różdżkę. I z tej różdżki możemy zrobić jeszcze inną różdżkę, a dokładnie w taki sposób, że tutaj dajemy takie dwie, a tutaj dajemy obsydian i powstanie taka różdżka jakby, która się nazywa Empty Portal Activator. A dokładnie dwie takie sztuki z tego wylecą. I teraz, mając takie narzędzie, możemy dodać sobie jeszcze jakikolwiek blok chcemy, na przykład kamień, pyk. Wkładamy tutaj właśnie tą różdżkę, wkładamy jeszcze tu kamień i powstaje nam Stone Portal Activator. I zapytacie, co halo Skaidem, co z takim narzędziem zrobić? Już wam tłumaczę. Jak ustawimy Potrzebuję kamienia. Jak zrobimy właśnie taką konstrukcję, jak się robi portal do Netheru, czyli taki właśnie, jakby to nazwać, no taką obramówkę, jak w portalu do Netheru, czyli 4 na 5 bloków, albo nawet tutaj dwa, te rogi, te bloki na rogach możemy usunąć, to powstanie taki właśnie, tak jakby portal. I teraz, gdy to aktywujemy tym narzędziem, tam, ta, ta, tam, powstanie takie oto przejście, taki portal do innego wymiaru. Tak, to jest właśnie to, o czym wam mówiłem. To jest portal do innego wymiaru. I teraz jak do niego wejdziemy, uwaga, uwaga, na czym naszym oczom pokaże się taki wymiar, z którego, znaczy wymiar z tego bloku, z którego właśnie zbudowaliśmy portal. Oj, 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 co tam się dzieje? I z którego i z którego tak jakby rodzaju tej różdżki aktywowaliśmy ten portal. I teraz naszym oczom ukazuje się wymiar prawie całkowicie zbudowany dosłownie z tego bloku, czyli w moim przypadku był to kamień. I właśnie takie portale można robić bez problemu na świecie survival. Oczywiście musimy mieć tylko dostęp do netherowego kwarcu, który jest w netherze, i do obsydianu, a także do enderpereł, żeby móc na survivalu robić takie rzeczy. No i właśnie tutaj naszym oczom ukazuje się taki oto piękny <laughs> wymiar. A jest ich naprawdę sporo, bo dosłownie chyba z każdego, chociaż może prawie z każdego bloku da się zrobić takie tego typu podobne wymiary. I tak, gdzieniegdzie, tutaj jest TNT. Gdzieniegdzie są jakieś też inne bloki, które pasują jakby do tego, z którego zbudowaliśmy portal, więc no tak po prostu prezentuje się kamienny wymiar. Dosłownie kamienny wymiar, bo Inaczej nie można już chyba tego <laughs> nazwać. No, więc ta modyfikacja mi się naprawdę bardzo podoba. Teraz polecimy jeszcze, wrócimy do zwykłego świata. Zobaczymy jeszcze inne wymiary, tylko czekajcie, gdzie ja miałem ten portal? O rety. Chyba się zgubiłem. Dobra, to wpisujemy komendę kill i lecimy do zwykłego świata, gdzie pokażę wam jeszcze no jeszcze inne portale, tak? Ta wioska, znaczy to miejsce, gdzie była ta wioska jakaś. Wy jej akurat chyba nie widzieliście, ale... Dobra, gdzieś tam była wioska, w której właśnie byliśmy, ale... Dobra, nieważne, <laughs> nieistotne. Pokażę wam teraz inne wymiary. Może przy tego. Włączę jeszcze dzień. Stajmy sobie na przykład tutaj, powiedzmy, i zobaczmy, jak prezentuje się na przykład, o, wymiar diamentowy, tak, wymiar diamentowy. Pamiętajcie, musicie mieć jeszcze odpowiednią różdżkę. Czekajcie, diamond, o. Musicie mieć jeszcze odpowiednią różdżkę, żeby taki portal uruchomić, bo inaczej to chyba nie zadziała tak jak powinno. I aktywujemy portal i uwaga, uwaga, co się znajduje w wymiarze z diamentów. To możemy zrobić tak, żeby był też taki, o, okrojona wersja jakby tego portalu i wskakujemy. Wskakujemy do portalu, do wymiaru diamentowego i uwaga, uwaga, co znajduje się w wymiarze diamentów. Aha. Gdzie ja się pojawiłem? Się chyba pojawiłem gdzieś pod ziemią. Czekajcie, to wyjdziemy na powierzchnię. Gdzie jest wyjście? Wpiszę sobie game mode spectator. O. I tu jest, proszę bardzo, wyjście. O. I tak oto prezentuje się wymiar cały zrobiony z bloków diamentu. O, tutaj gdzieniegdzie też są TNT, gravel. No i no tak naprawdę te wymiary to tak jakby przerobiony nether, tylko że właśnie zrobiony z innych bloków, ale moim zdaniem prezentuje się to naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Jak widzicie, no jakby stworzyć taki portal na survivalu, bo da się stworzyć taki portal na survivalu, to macie, <laughs> no na trybie przetrwania, to macie naprawdę nieskończony, nieskończony po prostu no dostęp do diamentów, tak? Jedyną przeszkodą w tych wymiarach właśnie jest to, że w całym praktycznie wymiarze spawnują się, czyli pojawiają się właśnie te szkielety czarne, czarne szkielety, witherowe szkielety, które naturalnie pojawiają się w twierdzy Netheru. No, a one dość dużo obrażeń zadawają, więc no, trzeba się mieć jednak na baczności. Teraz wróćmy do zwykłego świata. Może zrobię tutaj od razu portal i zobaczmy inne wymiary, bo ta modyfikacja no naprawdę prawie wszystkich bloków dodaje wymiary. Dobra, czekajcie. Te. Aha, mam różdżkę. <laughs> Dobra, nieważne. Wskakujemy z powrotem do normalnego świata. To jest to miejsce, gdzie ten... Tak, to chyba to miejsce. Dobra, nieważne. I sprawdźmy może, jak prezentuje się wymiar z drewna. Tak, bo to też jest naprawdę bardzo ciekawe. Co prawda ja już te wymiary widziałem, ale chciałbym się z wami oczywiście z tym podzielić. Dobra, raz, dwa, trzy. Hops, hops. Hops. Hops, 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 hops. I lecimy do drewnianego wymiaru. Oak Planks Portal Activator. Myk. I lecimy, proszę bardzo, do drewnianego wymiaru. Tak oto prezentuje się wymiar właśnie z drewna. Z dębowego drewna. Tak. Ile w ogóle już jest filmu? 12 minut. Dobra. Tak sobie sprawdziłem tylko.
No i no, jak mówiłem, wszędzie jest w sumie to samo prawie. Prawie. Tu jest albo lawa, albo woda w każdym wymiarze. Tutaj, jak widzicie, mamy jeszcze te pieńki zwykłe. Te, no, te dębowe, o, <laughs> nie mogłem wpaść na słowo. Dobra. Lecimy w takim razie, pokażę wam inne wymiary. Zobaczmy na przykład wymiar z trawy. To będzie ciekawe. Oj, wymiar z trawy będzie bardzo ciekawy. Chociaż wymiar z trawy, ta trawa może się zamienić chyba w ten... W dirt, chociaż nie, na odwrót to było. Dobra, nieważne. Lecimy z wymiarem z trawy. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Pyk. I grass. Pamiętajcie właśnie, do każdego portalu musicie mieć odpowiednią różdżkę, bo to inaczej nie zadziała. Co jest? Halo? Czekajcie, zniszczmy może te portale. Tu jest... Czekajcie. Coś nie działa? A, bo tu się... A, dobra. Bo tu się zamieniło w ten dirt, więc szybko Tak, to jest o czym wam mówiłem. Jak tu się zmieniają bloki trawy w ziemię zwykłą, to niestety no nie można tego sprawdzić. Ale zobaczmy jeszcze, jak wygląda świat z żelaza. Można jeszcze zbudować, znaczy stworzyć świat z rud żelaza, więc to jest też bardzo ciekawe. Świat z trapdorów? Nie wiedziałem, że takie coś można zrobić, ej. Zobaczymy to. Zobaczymy, jak prezentuje się świat, jak wygląda świat z żelaznych trapdorów. Jestem ciekawy, ale coś czuję, że po tym będzie mi strasznie komputer zacinał, więc sprawdźmy może najpierw świat z bloków żelaza. Myk, myk. Cyk. Lecimy.
I słuchajcie, tak naprawdę te wszystkie wymiary opierają się po prostu na netherze. Tutaj zamiast netherracka jest blok, który wybraliśmy. Zamiast kwarcu netherowego jest TNT po prostu. No i tutaj zamiast lawy czasami jest woda albo także lawa. No i jeszcze parę innych bloków też jest pododawane, tak żeby, wiadomo, urozmaicić ten wymiar. I poza tym jeszcze pojawiają się wszędzie te mroczne szkielety, te czarne. Więc to jest tak naprawdę, no to wszystko to jest tak naprawdę przerobiony nether, ale muszę przyznać, że i tak wygląda to ciekawie i gdybyśmy grali na trybie przetrwania, to gdybyśmy taki portal po prostu zbudowali, to oj, mielibyśmy po prostu nieograniczony dostęp do wszystkich, no, do wszystkich praktycznie surowców, jakie występują w Minecrafcie. Dobra, wracamy do zwykłego świata i teraz pokażę wymiar. Teraz może przejdziemy do wymiaru z rud żelaza, bo tego też pewnie jesteście ciekawi, jak on wygląda. Myk, myk. Okej. To jest to. Iron Ore Portal Activator. Wskakujemy. <clears throat> No. I jak sami widzicie, wygląda to w ten sposób. Cały świat z rud żelaza, ale szczerze opłaca się bardziej, jeśli miałoby się tu grać na trybie przetrwania, to opłaca się bardziej mieć świat z rud, znaczy z bloków żelaznych niż z rud żelaznych, bo jednak z bloków możemy zrobić 9, z bloków żelaza możemy zrobić 9 żelaza, sztabek. Z bloków diamentu możemy zrobić 9 diamentów, a z jednej rudy no tak naprawdę wypada tylko jedna ruda żelaza, którą możemy przerobić na jedną sztabkę żelaza, więc opłaca się mieć bardziej świat stworzony z bloków. Dobra, wracamy do zwykłego świata. Teraz wpiszę jeszcze time set day, żeby tutaj ładnie był dzień.
Możemy zniszczyć te portale, można je zniszczyć tak samo jak portal do Netheru, więc o to nie musimy się martwić. No i tak, sprawdźmy jeszcze, jak wygląda wymiar ze szkła. Tak. Na pewno jesteście ciekawi, jak wygląda wymiar ze szkła. Jestem też w sumie ciekawy, jak wygląda... Pokażę wam jeszcze, jak wygląda wymiar z dyni, tak, bo tutaj dynia stoi. Ale najpierw zrobimy sobie portal do wymiaru szklanego. Okej. Myk. Glass Portal Activator. I powiem wam, że takie modyfikacje z nowymi światami, z nowymi wymiarami i portalami ogólnie bardzo mnie po prostu no cieszą. Lubię takie typu rzeczy, tak, że gdzie na przykład są jakieś inne światy, przejścia do innych wymiarów i tak dalej. I patrzcie, jak to wygląda, orety. Patrzcie, jak wygląda ten szklany wymiar. Nie no, to jest hit. Po prostu to jest hit. Ja nie wiem, jak można by tutaj <laughs> cokolwiek budować na przykład na trybie przetrwania. No, praktycznie wszędzie tu jest szkło. Widzimy nawet bedrock. Na górze jest bedrock, tak jak w Netherze. I na dole zresztą też. Sprawdźmy. Tam chyba nic nie ma, nie? Nad bedrockiem? Nie, nie ma. No, także mówię, te wymiary są bardzo podobne do Netheru. Praktycznie tak jak Nether, tylko że są zbudowane z określonych bloków. Orety! Patrzcie, co się dzieje. Na dole TNT się podpaliło lawą. O nie! I to wszystko zaraz zacznie wybuchać. Nie, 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 nie. Wracamy do zwykłego świata. Bo coś czuję, że mój komputer może tego nie uciągnąć po prostu. Jeszcze zobaczymy sobie świat z dyni, tak dla przykładu. Też jestem ciekawy, jakby to wyglądało. O rety. Wyobrażacie sobie świat z dyni. Co jest? Nie mogę bloku postawić? Co się dzieje? Nie mogę bloku postawić? Halo?
Nie wiem. Ej. Trochę tego... Aha, bo chyba... Dobra, nieważne. W każdym razie idziemy do świata dyniowego. Pumpkin... O, jest, dobra. Przez chwilę się bałem, że nie ma takiego wymiaru, ale jednak jest. Wskakujemy. I no, szczerze, wymiaru z dyni jeszcze nie widziałem. <laughs> Patrzcie, jak to wygląda. A tu nawet są jeszcze lampy z dyni, o rety. Ale numer. Nie no, ciekawe, ciekawe. Tu jest jeszcze ta lawa. Ej, a dynie się nie palą od lawy? Tak. Nie, wydaje mi się, że nie. Dynie chyba się nie palą od lawy. Dobra. W każdym razie, no... Te wymiary naprawdę, <laughs> naprawdę wyglądają dziwacznie i zarazem właśnie fajnie. No, mówię, jakbyśmy zainstalowali taką modyfikację na... Po prostu grali na takiej... O nie. Aha, to TNT się podpaliło lawą. Chyba? Tak. O, dobra, wracamy do zwykłego świata. Także mówię, no, jakby się zainstalowało taką modyfikację, grało się w niej na trybie przetrwania, to by było zwariowane dosyć i no, miałoby się dostęp do każdego surowca. Oj, każdego surowca po prostu, jaki jest w grze. Nieograniczony dostęp, więc to jest naprawdę duże ułatwienie. O. W ogóle pojawiłem się teraz na oceanie, bo no wiecie, trochę dalej ten portal postawiłem i się zrobił oddzielny. Tak więc słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. To by było już na tyle. Ej, a sprawdźmy jeszcze. Pokażę wam, jak wygląda wymiar z wełny. Ja tam już go kiedyś widziałem i było naprawdę fajnie. Wool, portal, white wool. Dobra. Wskakujemy do portalu z białej wełny. I uwaga, uwaga, pyk. <laughs> Tak wygląda portal z wełny. Tu jest woda, bo jakby była lawa, to moment ta wełna by się spaliła. Tu jest jeszcze czarna wełna, jak widzicie.
Z kolorowych rodzajów wełny też można zrobić portale, więc no to jest naprawdę coś <laughs> niesamowitego ta modyfikacja. Bardzo mi się podoba. Jest jedną z moich... Ta modyfikacja jest jedną z moich ulubionych modyfikacji do Minecrafta, chociaż no jest z jednej strony taka dość prosta, bo to wszystko tak naprawdę jest nether po prostu przerobiony, zbudowany z dowolnego bloku, ale ma w sobie to coś po prostu, że no mi się podoba, w każdym razie mi się podoba. No. <laughs> Mam nadzieję, że wam też się spodobał dzisiejszy film. Jeżeli tak, prosiłbym was o zostawienie łapeczki w górę. To by było już w sumie wszystko, co mam wam do zaprezentowania. Możecie sobie pobrać tą modyfikację i sami, sami wejść do różnych światów, jakie tu się znajdują, bo tego jest naprawdę, naprawdę sporo. Tak więc to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej odcinków z modyfikacji, z przeglądu wszelkich modyfikacji, to zostawcie łapeczkę w górę, co też no, bardzo mi poprawia humor. I możecie zostawić także subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął Was żaden kolejny film. Tymczasem ja się z Wami już żegnam. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. No i link do pobrania tej modyfikacji macie w opisie. No, to cześć, cześć. Hej, hej. Do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Pa, pa.